Hello, hello, dzień dobry, bym powiedział hello, hello. Dzisiaj wielki dzień, bo dzisiaj płyniemy na wielką rafę koralową. E, dokładnie oferta, którą mamy, nazywa się tak, Reef Magic. Taką oto łódeczką będziemy płynąć. Jakby kogoś interesowały koszty, to na cały dzień, czyli gdzieś tak mniej więcej od dziewiątej do godziny siedemnastej plus minus. O tak wygląda w środku. Kosztuje to trzysta piętnaście dolarów australijskich. E, oczywiście na ten moment, kiedy to nagrywam. Czyli początek, ma, koniec kwietnia, początek maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, <laughs> sami będziemy musieli ocenić. Natomiast jest możliwość snorklingu, jest możliwość także oczywiście zejścia pod wodę z instruktorem, także nawet jeżeli ktoś nigdy nie nurkował, nie schodził pod wodę z akwalungiem, no to może akwalungiem, no, <laughs> to może to spróbować tutaj pierwszy raz w życiu na Wielkiej Rafie Koralowej na przykład. Ojejku, to mega wspomnienie. I dla mnie to też jest mega, mega satysfakcja. Ja już tam w Egipcie nurkowałem z instruktorem, więc wiem, jak to jest. No to co? Szkoda gadać. Lecimy. Samo to miasteczko e, jest jak dla mnie niezwykle przyjemne, bo jest takie, wszędzie jest blisko, nie ma jakichś gór, jest płasko. E, jest fajnie, jest naprawdę fajnie. A propos jeszcze płynięcia na tą rafę koralową właśnie, to będziemy płynąć około dziewięćdziesiąt minut. Także no, to też będzie jakaś dodatkowa atrakcja, bo będziemy dzięki temu mogli zobaczyć tutaj te morze koralowe, prawda? Bo sama Wielka Rafa Koralowa, jak sama nazwa wskazuje, jest wielka. Ciągnie się po prostu od północy kraju do południa kraju. Więc no jest na co patrzeć i będzie na co patrzeć. A tak się prezentuje ten basen miejski w Cairns. Taki mini aquapark, który mieliście okazję widzieć z drugiej strony w nocy. I tutaj mieszkańcy się kąpią, no i turyści też mogą. Czy was to dziwi? Mnie akurat nie dziwi, dlatego że Cairns ma problem z wybrzeżem, nabrzeżem. Zobaczcie, tutaj nie ma gdzie... Znaczy nie ma plaży takiej jako tako, nie? W samym, w samym mieście jest to, co widzicie. Jest port, do którego zaraz dojdziemy. I wszędzie jest betonoza. Więc dlatego Cairns korzysta właśnie z takich rozwiązań, aby się schłodzić w upalne dni.
That there where we will moor this morning is the country of the Gimuy Walubara Yidinji.
Aktualnie trwa szkolenie na tej łódce Reef Magic
As we're starting to pick up speed, you see this beautiful mountain range on our right-hand side.
dla ludzi, którzy będą tutaj snurkować i divingować.
This is the Manigulaba Yidinji country. Looking out towards the open ocean, all the way up to Port Douglas is Yirrkandji Sea Country, and we are spending our day out on Law Reef, which is part of the Gunggandji Sea Country.
Trzeba oczywiście wypełnić pełno takich papierów,
So I would like to pay my respects to elders past, present and emerging, and any traditional owners that may be on board today.
ale jest to do zrobienia. Także przygoda wzywa.
Now, coming up back to what I do, I
No to co, zaczynamy swoją przygodę. Zobaczcie, tak to wszystko wygląda. Jesteśmy przygotowani. Mamy takie czarne, o, ubranka, ja wam pokażę. Do głów. Wyszczuplające. <laughs> Nie żartuję, jest czarne też wyszczupla. Nie no, chodzi o to, żeby słońce nie spaliło nas. No i przede wszystkim chodzi też o to, żeby jakieś yy, meduzy nas nie poparzyły. I inne parzydełkowce.
Jeżeli boicie się pływać albo nie umiecie pływać, możecie sobie tutaj skorzystać na Wielkiej Rafie z takiego oto podwodnego obserwatorium.
太大的。
哇，好大呀，这个鱼是不是？
对呀。
嗯，好大好大啊！
小鱼。
<clears throat> Tu dokładnie jesteśmy, na rafie, która się nazywa Reef More. No tutaj jest pokazane, jak to wygląda z perspektywy też bardziej wysokiej, czyli z kosmosu. No, a tak to wygląda z platformy widokowej. Tam jacyś turyści startują, aby zobaczyć rafę z góry. A wy zobaczcie ją tutaj, tak się prezentuje. Przyszedł czas na lunch po tym snorklowaniu. Tak się prezentuje. Także głodni nie wyjedziecie, a jak to wiadomo, woda wyciąga. Wiecie co, nigdy się nie spodziewałem, że zobaczę tyle Azjatów nie w Azji. <laughs> Tutaj na tej prostej, jednodniowej wycieczce na rafę koralową, na cały statek, którym płynęliśmy, myślę, że siedemdziesiąt procent to są ludzie pochodzenia chińskiego, no ogólnie azjatyckiego, nie? E, po prostu Azjaci opanowali Australię i to jest jeden z takich dziwnych moich wniosków, których się kompletnie nie spodziewałem. Także myślę, że warto, warto o tym wspominać. A generalnie jest chwila przerwy.
Jak widzieliście nagrania z, ze snorklingu, to teraz będziecie mogli je porównać. Dlatego, że teraz czas na diving, na nurkowanie. Nie będzie to jakoś mega głęboko, no ja nie mam też papierów takich nurkowych, więc też nie mogę jakoś nurkować głęboko. Natomiast według tam instruktorów to będzie około siedmiu metrów, od pięciu do siedmiu metrów. Ale tak jak powiedziałem, będziecie mogli przez to porównać, jak wygląda rafa koralowa tutaj na Wielkiej Rafie Koralowej z powierzchni i z pod powierzchni. No to do zobaczenia za chwilę. Wchodzimy!
No i jak wam się podobały zdjęcia pod wodą? Pięknie. Szkoda czasu, jeszcze mamy paręnaście minut, więc idziemy jeszcze na snorkeling jeszcze raz. Kolejny z cudów świata absolutnie zaliczony. Jeszcze ich trochę zostało, ale jest szansa, że <laughs> coś tam jeszcze pozwiedzam w życiu. Było absolutnie warto, tyle wam mogę powiedzieć. Ostatnie spojrzenie na rafę.
Ostatnie spojrzenie na Morze Koralowe. No i co, zwiedzamy dalej. Teraz czas na Outback. Uluru. Kolejna piękna rzecz, z czego słynie absolutnie Australia. Spotkanie z aborygenami. No nic, tylko działać. Spójrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jakie piękne ptaki jeszcze przy powrocie do Cairns udało się w centrum miasta znaleźć. I jaki odpływ w Cairns po południu. To też mnie zaskoczyło. I pelikany. Wiecie, że tutaj w Cairns i w ogóle w Australii można przechodzić na czerwonym? Popatrzcie. Patrzycie w prawo, w lewo, nic nie jedzie. I przechodzicie legalnie na czerwonym. Chyba że zaczyna coś jechać. O, teraz coś jedzie. Ale już jest zielone, więc można iść. I to zielone za trzy sekundy się zrobi, o, czerwone. No więc i tak przechodzicie na czerwonym. Tak tutaj wyglądają przepisy ruchu drogowego. Na początku mnie to bardzo dziwiło, ale tutaj po pełnym tygodniu, po ośmiu, dziewięciu dniach już chyba nawet, <laughs> no już mnie to nie dziwi. Przyzwyczaiłem się do tego. Wróciliśmy teraz z rafy koralowej, którą widzieliście. Absolutnie piękna rafa koralowa, ale szkoda marnować czas. Jest, no za chwilę już się ściemni, więc nie miałem jeszcze okazji zobaczyć właśnie życia tutaj takiego przednocnego, popołudniowego. A że dzisiaj mamy sobotę, większość mieszkańców nie pracuje, więc warto będzie zerknąć właśnie, jak to wygląda. Także zobaczymy. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wziął ze sobą, sobą ze sobą <laughs> swojego instrumentu ulubionego, czyli ukulele. Także ukulele też się przyda.
I w ten oto sposób po paru minutach spacerku dotarłem do e, takiej promenady tutaj, gdzie oni sobie tutaj Australijczycy bardzo często przebywają. Tam daleko widać, jak grają na przykład. A nie, tam jest mini siłownia, <laughs> przepraszam. A tu mamy flagi opuszczane do połowy. To z uwagi na śmierć papieża Franciszka. A tutaj mamy uczczenie wczorajszego dnia. Tutaj tak zwanego Anzac Day. E, to oni bardzo podchodzą tutaj, bym powiedział, e, pod kątem pamięci o ludziach, którzy walczyli za ich kraj. I to jest takie święto, no, niepodległości, można tak powiedzieć, tego kraju, nie? Zobaczycie, zobaczcie, tutaj pełno kwiatów. Jeszcze raz wam pokażę. Anzac Day, właśnie za tych ludzi, co przelali krew w obronie kraju. Dokładnie tej historii wam nie powiem, bo jej aż tak super nie znam. Nie będę ściemniać. Także wczoraj mieli dzień wolny, a dzisiaj jest sobota. Dzisiaj sobie imprezują. A pokażę wam od razu, jak wygląda tutaj porcik. No, znaczy porcik będzie mało widoczny, tam daleko go widzicie. Ale tą promenadę, promenadę zaraz wam pokażę. Bardzo przyjemnie, fajnie się tu chodzi. Akurat jest przypływ, to też fajnie, fajnie wszystko widać. No problemem tutaj tego miasta przede wszystkim jest to, że, że oni nie mają plaży, nie? Że to wszystko jest taką totalną betonozą. Mają sztuczną plażę w formie takiego basenu, parę tam ton piasku nasypanych. Jest też brodzik, no i tam po prostu spędzają czas, czas wolny. Ale sama ta promenada, jak widzicie, zobaczcie. Niczego sobie, wręcz przeciwnie, uważam, że super. I jest miejsce na siłownię, miejsce na grilla. Zaraz wam jeszcze to pokażę. To jest to jedno z miejsc, o których mówiłem wczoraj. Tutaj też właśnie są te grille, które możecie sobie odpalić. E, no to są puste, no tam dalej przy rodzinka sobie siedzi przy baseniku i, i sobie spożywa różne grillowe jedzonko. E, także to działa tutaj w Australii bardzo fajnie. Fajny klimacik, nie? To to robi. No a tak wygląda właśnie sobotni wieczór. Ten oto basenik, który, z którego korzystają tutaj mieszkańcy, mieszkańcy Cairns. I tam dalej, nie wiem, czy będzie widać, jest piasek, widać. No i tak to się prezentuje wszystko.
Idę spróbować zrobić live'a na TikToku, bo tu internet jest bardzo dobry akurat w tym miejscu. Może coś uda mi się pograć na, na ukulele. Spontaniczne melodie zrobimy prosto z Australii. O, ludzie siedzą, zobaczcie, tutaj na trawniku i tak się toczy życie wśród takiej oto pięknej przyrody. Żyć nie umierać. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Żegnać się co świt i wracać znów do ciebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty jest. La la la, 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 la la la. Zawsze tam, gdzie ty jest. Kochani moi widzowie, z racji tego, że niedługo już kończymy przygodę z Australią i jutro już te pieniążki australijskie wydaję, to chciałem wam pokazać, jak one w ogóle wyglądają. A prezentują się, uważam, świetnie, znakomicie nawet. Zobaczcie, tutaj się świeci ładnie. A wydaję dlatego, że wartość tych pieniążków, to tutaj mamy pięćdziesiąt akurat dolarów australijskich, trzeba to przemnożyć razy dwa, dwa sześćdziesiąt aktualnie, nie? Także no, szkoda zabierać do Polski, jeżeli w Polsce tego nie, nie wydamy. A dlaczego prezentują się świetnie? Bo są plastikowe w pełni. I możecie sobie spokojnie wodę na nich spuścić i się nic z nimi nie dzieje. Także możecie z portfelem iść się kąpać. I tak jest z każdym banknotem. Czy to na przykład dziesięciodolarowym, czy pięćdziesięcio, czy pięcio. Tak to wszystko wygląda. A jakby tego było mało, to jeszcze wam coś pokażę.
Tutaj oto mamy przykłady bilonu australijskiego. I uwaga, zgadnijcie, który z tych nominałów ma największą wartość. No, z racji tego, że tu jest wszystko po drugiej stronie ziemi, więc jest odwrotnie niż u nas. Tu mamy dwa dolary, tu mamy jeden dolar, a tu mamy tylko dwadzieścia centów. Także to dwa razy dwa pięćdziesiąt, jeden razy dwa pięćdziesiąt i zero dwadzieścia razy dwa pięćdziesiąt. A u nas w Polsce to by było dwa grosze, a tu jest dwa, dwa dolary. Tak to się prezentuje.